Mocne. Lecimy!
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Witam widzowie, z tej strony ja, wakacyjny Piotrek. W dupie mam, że jest luty, mnie to nie interesuje. Ja jestem w koszuli w Hawaje, tak. I mnie nic nie interesuje. Znaczy no, prawie nic mnie nie interesuje, bo interesuje mnie dzisiejszy odcinek. Tak samo jak was, bo pewnie dlatego tu przyszliście, żeby obejrzeć dzisiejszy odcinek prawdziwej historii. Mogę wam z góry powiedzieć, że no, będzie ciekawie, bo dzisiaj spotykamy się z dziewczyną, która ma problemy z żołądkiem i chce wpierdolić kurczaka ży żywego. A co najgorsze, to ten żywy kurczak jest najmniej dziwną rzeczą, którą ona je. Znaczy, chce zjeść. Ale wszystkiego się przekonacie w swoim czasie, jeżeli obejrzycie do końca ten odcinek. Jeszcze na wstępie zachęcam was oczywiście do subskrypcji, a teraz już przejdźmy do prawdziwej historii.
Kurczak, żywy kurczak.
Faktycznie
Nogi zaprowadziły mnie do kurczaka biegającego po podwórku i w pewnym momencie złapałam go, wdychając ten pyszny zapach.
on jeszcze żyje. Uspokój się, proszę. Nie chcemy widzieć żadnych drastycznych scen. Wszyscy kochają kurczaki, zwłaszcza te z K F C, ale one są już ładnie doprawione i ładnie zrobione, takie mięsko odchodzi od kości. Mm. A ten, którego ty masz, to nawet smaku nie będzie miał.
Tylko w ten sposób mogłam zaspokoić głód.
Nie, nieprawda, możesz też zjeść po prostu kanapkę z masłem w domu. Nie musisz od razu wpierać żywej kury.
Mieszkałam z młodszym bratem Mikołajem i wychowywałam go.
Co to za dziwne ananasy? Czemu one mają gwiazdki? I czemu arbuzy są podłużne? Kurwa, moja rzeczywistość się zagina. Doktorze Strange, proszę, przestań mi robić wodę z mózgu.
Chociaż mieliśmy dom, który odziedziczyliśmy, pieniądze z rzadkich prac w niepewnym wymiarze godzin wystarczały tylko na podstawowe rzeczy, takie jak jedzenie i płacenie rachunków. Takie jak jedzenie i płacenie rachunków.
To i tak masz dużo kasy. Tak się składa, że ja po zapłaceniu jednego podatku, drugiego podatku, trzeciego podatku, bo dla niewtajemniczonych zostanie wprowadzony podatek dla y, youtuberów. Znaczy to się trochę inaczej y, nazywa, ale jeżeli będziesz youtuberem, to będziesz płacił dodatkowy podatek, tak? Za to, że kur... jesteś youtuberem. No i jeszcze do tego oczywiście trzeba opłacić ZUS i wtedy już nie ma pieniędzy. No, no nie ma. Przedsiębiorcy w Polsce mają większy survival niż Bear Grylls.
Mimo tego nigdy nie prosiłam nikogo o pomoc. Przecież ludzie nie pomagają za darmo. Przecież ludzie nie pomagają za darmo.
Jak to nie? Ja pomogę każdemu mojemu wspierającemu na YouTubie. Jeżeli tylko będzie chciał mnie o coś zapytać i będzie moim wspierającym, to nie ma problemu, ja pomogę ze wszystkim, zawsze odpiszę, zawsze odpowiem. To samo na streamach. Jak ktoś mi da donata z jakimś pytaniem, to też bezinteresownie pomogę. No wszystko dla moich wspaniałych wspierających i donatorów.
I zawsze mówiłam bratu, że możemy polegać tylko na sobie. Radziliśmy sobie razem dobrze, ale pewnego dnia miałam bardzo silny ból brzucha.
Tabletki nie pomogły i musiałam iść do kliniki.
Dupa! Jak się nie ma pieniędzy, to się nie chodzi do lekarza. Ja raz miałem bardzo poważny uraz biodra. Nie mam pojęcia jaki, wiem, że był bardzo poważny, okej? Nie miałem kasy i wiecie co? Nie poszedłem do lekarza. I po roku mi przeszło. I u lekarza nie byłem z tym do dziś. Czasami mam jeszcze nawroty tej kontuzji. Sytuacja była taka, że obstałem, że sobie coś naderwałem po prostu. Nie zerwałem, albo naciągnąłem mocniej, chociaż przez trzy dni płakałem z bólu, więc no, możecie sobie pomyśleć, jaki to był ból. To był największy ból, jaki spotkał mnie w życiu. Ale nie poszedłem do lekarza, po prostu żyłem i przez rok codziennie czułem te biodro, że coś tam jest nie tak, ale nie poszedłem do lekarza, bo nie miałem za co. No i po roku przeszło. W sensie wróciłem na siłownię i jakoś to wyćwiczyłem. Nie wiem, po prostu przestało mnie boleć. Także lekarz wcale nie jest taki potrzebny. Można cierpieć przez kilka lat i potem będzie git. Polecam.
Po badaniu słowa lekarza przeraziły mnie.
Pewnie powiedział, ile wyjdzie za wizytę.
Not stonks.
Powiedział, że mam rzadką, niebezpieczną chorobę. Mój żołądek ulega samozniszczeniu i potrzebuje kosztownej operacji. Łzy napłynęły mi do oczu. Nie miałam tyle pieniędzy. Nie miałam tyle pieniędzy.
Żołądka też nie będziesz zaraz miała.
Ale lekarz nagle powiedział, że w takich przypadkach mają eksperymentalny zabieg.
Mamy eksperymentalny zabieg. Zamiast żołądka wszczepimy ci chip i będziesz naszym androidem. Co ty na to?
Jest to urządzenie, które zostaje przymocowane do żołądka i zapobiega jego zniszczeniu. A co najważniejsze, wszystko byłoby całkowicie darmowe, ponieważ ta metoda leczenia była wciąż testowana.
Zajebiście! Prawdopodobnie umrę, bo założycie mi klatkę na żołądek, której nie testowaliście i ja będę eksperymentem. Brzmi super, za darmo, to biorę.
Bezpłatna pomoc była podejrzana, ale pamiętałam o moim bracie. Kto by z nim został, gdyby mnie tam nie było? Dla Mikołaja warto było zaryzykować.
Nie wiem, czy to ryzyko nie jest mniej opłacalne niż całkowite nieleczenie się. Chodzi o to, że nie lecząc się, mogłabyś pożyć jeszcze z rok, a biorąc udział w eksperymencie możesz pożyć tydzień.
Podpisałam umowę i tego samego dnia trafiłam do szpitala. Po operacji mój żołądek w końcu przestał boleć, a kilka dni później zostałam wypisana.
Pewnie myślicie, że to koniec problemów, co? No tak, no to koniec problemów. Eksperyment się udał, wszystko działa, więc co może pójść nie tak? Czemu robić historię z bad endingiem, kiedy można zrobić z happy endingiem, że okej, wszystko jest okej, żołądek ci się nie rozpada?
Jedyną rzeczą było to, że po jedzeniu zawsze czułam się chora.
To nie jedz.
I stopniowo zmniejszałam porcje. Z każdym dniem jadłam coraz mniej, aż w końcu zdałam sobie sprawę. Jedzenie wcale mnie nie pociągało.
Jedzenie nie ma cię pociągać. W ogóle, co to za myśl, żeby jedzenie pociągało? Jedzenie jest po to, żebyś przeżyła.
Muszę jeść, żeby żyć.
Żebyś się dobrze czuła, żeby twój organizm mógł dobrze funkcjonować, a nie po to, żebyś się masturbowała wpierdalając kanapkę.
Z tego powodu zaczęłam chudnąć.
To niezła Charli D'Amelio na plakacie w tle. Chciałbym kiedyś osiągnąć taki sukces w internecie, że zamiast tej Charli D'Amelio, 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 będzie moja morda. Zrobimy to, widzę. Zrobimy to razem. Wspólnymi siłami dojdziemy do tego, że moja twarz pojawi się na odcinku prawdziwych historii. Piszcie im na kanałach wszystkich, jakie mają, żeby ktoś wstawił plakat z moją twarzą. To będzie sukces. To będzie największy baner reklamowy dla mnie, jaki powstał. Plakat w pokoju prawdziwych historii. To jest mój cel na dwa tysiące dwudziesty drugi rok w tym momencie.
Może to był efekt uboczny po operacji i wszystko szybko minie, ale pewnego dnia przyszedł do nas sąsiad i poprosił o sól, a kiedy do mnie mówił, nie mogłam oderwać od niego wzroku, nie mogłam oderwać od niego wzroku.
On ma z czterdzieści lat, a ty szesnaście. Uspokój się.
To była koszula, która tak pachniała.
Pewnie Dior Sauvage. Każdy facet tego używa. Znaczy ja nie używam, ja nie lubię ich, wolę inne. Generalnie uważam, że te Sauvage są dość przereklamowanymi perfumami. W sensie są ładne, ale istnieją ładniejsze zapachy niż te Diory. Mimo to faceci dalej myślą, że jak wyleją na siebie cały flakonik Dior Sauvage, to będą pachnieć jak Bóg grecki. Nie, jecie wtedy, śmierdzicie. Perfumuje się lekutko. To ma być zapach ładny, a nie cały flakon na mordzie i na ciele.
A w następnej sekundzie zaatakowałam go, próbując odgryźć chociaż kawałek materiału.
Nieźle ci powiem, jeżeli ty chcesz zjeść koszulę. Tam nawet nie ma wartości odżywczych. Mogłaś go chociaż ugryźć w sutka.
Sąsiad odepchnął mnie z przerażeniem i uciekł na podwórko, a ja zostałam z wyciągniętym guzikiem i nie rozumiałam, co się dzieje. Próbowałam zjeść jego koszulę? Wmawiałam sobie, że to zwykłe nieporozumienie, a następnego dnia, kiedy szłam do pracy na pół etatu i wkładałam buty, gapiłam się na but. Koronki na nim błyszczały tak apetycznie, tak apetycznie.
Mówiłem, że jakiegoś chipa wstrzelili. To normalny chciałby zjeść buta. Na sto procent oni nie założyli jej żadnej klatki na żołądek, tylko pomylili kilka organów i zamiast w żołądku eksperymentowali w mózgu.
Mój żołądek zaburczał mocniej i w tym momencie oszalałam. Wyciągnęłam koronkę i połknęłam ją z apetytem, a potem mój głód ustąpił.
Czym ty teraz buta zawiążesz?
Zamiast pracować, natychmiast wróciłam do kliniki. Opisałam im moje objawy.
Dzień dobry, z diety niskotłuszczowej przerzuciłam się na wpieranie koszul i butów.
Ale recepcjonistka uprzejmie odpowiedziała, że to tylko efekt uboczny operacji.
Rozróżnianie płci to chyba też u was efekt uboczny.
Recepcjonistka, recepcjonistka. Wracałam autobusem do domu. Słowa lekarzy poprawiły mi humor. Nie mogłam się doczekać, aż ten efekt minie. Byłam tak pogrążona w myślach, że nawet nie zauważyłam, jak zaczęłam żuć krawat siedzącego obok mnie mężczyzny. Dopiero gdy krzyknął ze złością, żebym przestała, opamiętałam się.
On mógł się opamiętać. Nie przerywa się ludziom w trakcie posiłku.
O cholera, jak to mocno uderzyło.
Od tego czasu głód stał się silniejszy. Żołądek burczał, a ja nie miałam ochoty na proste jedzenie. Z powodu wyczerpania nie miałam nawet siły podnieść torebki. Mikołaj zauważył, że coś jest ze mną nie tak i bardzo się martwił, i bardzo się martwił.
Nie dziwię się, że się martwił. Nie znasz dnia ani godziny, Mikołaj, kiedy ona postanowi opierdolić cię z gaci.
Pewnego dnia Mikołaj odrabiał lekcję, a kiedy poszedł po wodę, nagle spojrzałam na jego zeszyt z pracą domową i ten atrament na papierze wydawał mi się taki apetyczny.
Jak wariatka chwyciłam notatnik i wepchnęłam go do ust. I wepchnęłam go do ust.
A potem nauczyciel oczywiście nie uwierzy, jak powiesz, że twoja suka zjadła ci pracę domową.
I właśnie w tym momencie Mikołaj wrócił ze szklanką wody.
Masz, popisaj siostra.
Zamarł w szoku i zapytał, co robię. Wyplułam resztkę zeszytu i od razu zażartowałam, że jego praca domowa została odrobiona tak obrzydliwie, że wyświadczyłam mu tylko przysługę jedząc ją.
No to teraz wyświadcz mu przysługę i napisz za niego od nowa ten referat na pięć stron na temat fizyki kwantowej.
Następnego ranka obudziłam się całkowicie wyczerpana i poszłam umyć zęby, ale kiedy wycisnęłam pastę na szczoteczkę, zdałam sobie sprawę, że też pachnie strasznie pysznie, że też pachnie strasznie pysznie.
A to akurat nic dziwnego. Niech zostawi łapkę w górę ten, kto kiedykolwiek jadł pastę do zębów. Wszyscy jedli pastę do zębów. Wszyscy, każdy chociaż raz w życiu mył zęby, okej? To znaczy, że miał pastę do zębów w jamie ustnej. I to znaczy, że chociaż milimetr, mili... kropelka wpadła ci do gardła. To znaczy, że zjadłeś. Zostaw łapkę w górę.
I zjadłam samą tubkę. Głód natychmiast ustąpił, a ja poczułam się lepiej.
Ciekawe, czy potem srała namiętowo. To naprawdę jest ciekawe.
Niestety później znów zaczęłam być strasznie głodna. Kupiłam więc partię sznurowadeł w najbliższym sklepie i zjadłam je jak spaghetti, połączone z papierem, tkaninami i opakowaniami po cukierkach.
Przecież jak ona pójdzie się załatwić, to z rzeczy, które wypadną jej z dupy, będzie mogła otworzyć supermarket.
A moim ulubionym przysmakiem była kanapka z trocin, pokryta kawałkiem mydła. A co z sałatką z opakowania z cukierków? To było po prostu boskie. Cudem udało mi się ukryć jedzenie przed Mikołajem.
Cudem Mikołaj nie zauważył, że w domu skończyły się wszystkie możliwe detergenty, a ciuchy zaczynają znikać z garderoby.
Ale przy każdej okazji wyrzucałam je do kosza. Wyrzucałam je do kosza.
A kosz zjadłam.
Dużo jadłam, ale nie przybierałam na wadze, ponieważ w moim jedzeniu nie było składników odżywczych.
W twoim jedzeniu to generalnie nawet nie ma jedzenia.
Pewnego dnia poszłam do pracy na pół etatu na wsi i nagle poczułam zapach kurczaka z czyjegoś podwórka. Żywy kurczak. Nawet nie pamiętam, jak się tam wślizgnęłam i go złapałam. Nawet nie pamiętam, jak się tam wślizgnęłam i go złapałam.
Ja pamiętam, bo to było na początku odcinka, czemu pokazaliście na początku odcinka, jak ona łapie tego kurczaka i wszystko wie, a już potem nagle nie pamięta, co się stało. Minęło sześć minut, sześć minut prawdziwej historii minęło. Ja już wiem, o co chodzi, ty nie masz problemu z żołądkiem, ty po prostu masz Alzheimera.
Przysunęłam go bliżej ust, gdy nagle zamarłam. Nie, to już za wiele. Nie dam się na to nabrać. Puściłam przerażonego kurczaka i natychmiast ruszyłam do kliniki. Byłam głupia.
No i w końcu coś mądrego w tych historiach powiedzieli.
Pojechałam i zdecydowanie podeszłam do recepcjonistki.
To jest facet, on ma siusiaka, fiut, penis, kutas, rozumiesz, fujara zwisająca na kilometr w dół.
Efekt uboczny nie mija, a jedynie się zwiększa, ale recepcjonistka westchnęła i odpowiedziała, że przecież uratowali mi życie. Na co narzekam? Uratowaliście mi życie? To urządzenie eksperymentalne było tą samą śmiercią, ale wolniejszą i z wycieńczenia, ale wolniejszą i z wycieńczenia.
No właśnie ja dalej nie jestem przekonany co do tego wolniejszą.
Zgłoszę was na policję, oszuści.
Ale recepcjonistka zbladła, pokazała mi teczkę i powiedziała, że sama podpisałam umowę. Rozczarowana odwróciłam się i wyszłam na korytarz. Czy to naprawdę był już koniec?
Jeszcze niestety nie.
Wtedy zauważyłam bardzo szczupłą dziewczynę. Szła zirytowana, z kontraktem w dłoni. Podobno odmówiono jej również usunięcia tego urządzenia z żołądka. I wtedy mnie uderzyło. I wtedy mnie uderzyło.
O, przepraszam, przepraszam, poniosłem. Myślałem, że chce się napierdalać.
Nikt tak naprawdę nie wysłuchałby mnie samej, ale co, gdyby były nas setki? Z pomocą innych ludzi osiągniemy sprawiedliwość.
To tak nie działa. Niestety. U nas dalej rządzi p***. A to tylko potwierdza, że ludzie mają ch... do gadania.
Podeszłam do dziewczyny i poprosiłam, żeby odwróciła uwagę recepcjonistki. Wyraźnie chciała się na nich zemścić i od razu się zgodziła. Podczas gdy dziewczyna krzyczała i obrażała klinikę, złapałam teczkę z uprawnieniami z lady i wybiegłam. Cały dzień dzwoniłam do pacjentów, słuchałam ich przerażających historii.
A nie łatwiej było z***ać teczkę z umowami i wrzucić ją do niszczarki? I hej, nagle nie ma żadnych prawnych zapisów, które broniłyby ich przed obowiązkiem karnym. Tak, tak się mówi? Odpowiedzialnością karną. O to mi chodziło, że nic by już ich przed tym nie uchroniło, nie?
Klinika kryje się tylko za pomaganiem pacjentom. W rzeczywistości badali nowe metody leczenia i przeprowadzali nielegalne eksperymenty na klientach. Byliśmy dla nich szczurami laboratoryjnymi. Byłam tak wkurzona. Dlatego rano zebraliśmy się ze wszystkimi ofiarami w klinice.
A wzięliście sobie chociaż jakieś kapcie do przekąszenia w trakcie buntu, bo tam jest dużo ludzi i bardzo dużo ubrań i zaczynam się martwić, że zaraz z takiego buntu może być bunt golasów. Po prostu nie chce mi się cenzurować, rozumiesz? Masz, ja ci dam, ja ci dam, masz, zjedz sobie, smaczna cza... O, przepraszam.
Recepcjonistka musiała wezwać lekarzy i wysłuchać wszystkich naszych żądań, odkręcić wszystko tak, jak było. W przeciwnym razie czeka ich długi proces i media, czeka ich długi proces i media.
Ale długi proces wam się nie opłaca. Wy długo nie pożyjecie, więc oni wyjdą na plus.
Wszyscy zostaliśmy zapisani na operację, podczas której wyciągnięto urządzenia z naszych żołądków. Klinika i tak straciła licencję. Niektórzy z jej pacjentów mieli kontakty na policji. Cieszyłam się, ale również wiedziałam, że nie zostało mi już dużo życia.
A mogłaś po prostu smarować sznurówki pasztetem czy, czy coś takiego.
Bardzo się zdziwiłam, gdy wolontariusze ogłosili, że wspólnie zbierali pieniądze na moją operację. Okazało się, że jedna z ofiar była właścicielką funduszu na pomoc ludziom, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej i postanowili mi pomóc. Byłam bardzo wdzięczna, a Mikołaj dosłownie skakał ze szczęścia.
Nie mów hop, zanim siu. Takie powiedzenie.
Jego siostra będzie żyła.
Chyba.
I wtedy zdałam sobie sprawę, jak bardzo się myliłam. W końcu nie można żyć w ciągłej nieufności do ludzi.
Jak to nie?
ludzi.
Proszenie o pomoc nie jest ani wstydem, ani niczym przerażającym. Tak, na świecie są źli ludzie, ale dobrych ludzi jest o wiele więcej.
No nie szalejmy z takimi stwierdzeniami. Na świecie jest mało dobrych ludzi. I to jest bardzo łatwo zweryfikować. Bo wiecie, kto jest dobrym człowiekiem? Każdy, kto subuje mój kanał, napisze komentarz i zostawi łapkę w górę. Widzicie, lekko ponad dwieście dziesięć tysięcy, przynajmniej czysto teoretycznie, bo oczywiście komentarzy jest mniej, łapek jest mniej, wyświetleń jest mniej, ale czysto teoretycznie uznajmy, że około dwieście dziesięć tysięcy ludzi jest dobrych na tym świecie. Na całym świecie, rozumiesz? Ale na szczęście to się może zmienić, wystarczy, że klikniesz ten czerwony przycisk tam na dole i z dzwoneczkiem. Pamiętaj, że może być ideałem, kiedy klikniesz suba z dzwoneczkiem. Naprawdę polecam subskrybować mój kanał, bo to są super śmieszne filmy i jak sami widzicie, powoli nieco dłuższe. Także zapraszam was we wtorek o godzinie szesnastej na mój kanał, na kolejny odcinek z serii Miętol Irokeza. I oczywiście zapraszam was w przyszłości na kolejne moje produkcje cringe'owe. Nie filmowe, tylko cringe'owe. A teraz idźcie, wykorzystajcie już ostatnie chwile tego weekendu. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się i nie puszczajcie. Na razie i po!
Butters are popping, I made it walk in my mouth like I'm famous. I swear my neck like a glancer, they look at me like a saver. I smile and laugh at the haters, I can adapt to the changing. I know I see through the faking, I know the throne for the taking.